Jak opowiadałem w poprzednich odcinkach, sytuacja czarnych w Stanach Zjednoczonych była różna. Jak wyglądała sytuacja czarnych w kontekście militarnym, w kontekście wojskowym? Pierwsze wzmianki to oczywiście amerykańska wojna o niepodległość. Afroamerykanie, zarówno jako niewolnicy, jak i wolni ludzie, służyli po obu stronach wojny o niepodległość. Gary Nash donosi, że ostatnie badania wskazują, że po stronie amerykańskiej służyło około 9 tysięcy czarnych żołnierzy, wliczając w to armię kontynentalną i marynarkę wojenną. Ray Raphael zauważa, że chociaż tysiące przyłączyły się do Brytyjczyków, o wiele większa liczba, zarówno wolna, jak i niewolnicza, wspierała interes amerykański, a co za tym idzie swój własny. Czarni żołnierze od samego początku służyli w północnych milicjach, ale na południu było to zabronione, gdzie właściciele niewolników bali się uzbrajać tych ludzi. Lord Dunmore, królewski gubernator Virginii, wydał proklamację emancypacji w listopadzie 1775 roku, obiecując wolność uciekającym niewolnikom, którzy będą walczyć za Brytyjczyków. Sir Henry Clinton wydał podobny edykt w Nowym Jorku w 1779 roku. Ponad 100 tysięcy niewolników uciekło na linie brytyjskie, chociaż tylko około 1000 służyło na liniach frontu. Wielu czarnych lojalistów wyemigrowało do Nowej Szkocji, a później do Sierra Leone. Wielu z nich odbyło służbę wojskową w armii brytyjskiej, szczególnie jako część jednego czarnego pułku, nazywanego Czarnymi Pionierami. W odpowiedzi na taką praktykę Waszyngton zniósł zakaz wcielania czarnych do armii kontynentalnej w styczniu 1976 roku. Jednostki całkowicie czarne zostały utworzone na Rhode Island i w Massachusetts. Wielu z nich było niewolnikami, którym obiecano wolność za służbę. Pierwszym czarnoskórym Amerykaninem, który walczył w Marines, był John Martin, znany również jako Keto. Niewolnik zwerbowany w kwietniu 1776 roku bez zgody właściciela przez kapitana piechoty morskiej. Człowiek ten walczył w piechocie morskiej przez półtora roku i brał udział w wielu bitwach między statkami, w tym abordażach w walce wręcz, i zginął razem z resztą jego załogi, gdy statek zatonął w październiku 1777 roku. Wojna amerykańsko-brytyjska zakończyła się w roku 1812 traktatem gandawskim. W okresie pokoju Afroamerykanie stanowili znaczną część marynarki wojennej. Czarnoskórych było ponad 18%. W 1846 roku wybuchła wojna meksykańsko-amerykańska, w której również walczyli czarnoskórzy. Tutaj walczył też luizjański batalion wolnych kolorów, czyli luizjańska formacja złożona między innymi z Afroamerykanów. Afroamerykanie służyli również na wielu okrętach wojennych podczas tej wojny.
Rzadko jednak brali udział w bezpośredniej walce, z tego względu wielu nie uwzględnia ich jako faktycznych żołnierzy. Było oczywiście kilka przypadków włączenia się Afroamerykanów do walki i ci ludzie stali się znani jako czarne tomy. Dlaczego tak wyglądała sytuacja? Niewolnika można było wysłać na wojnę, a właściciel dostawał swego rodzaju odszkodowanie za to, że jego niewolnik służy oficerowi amerykańskiemu. Wielu niewolników przywiezionych do pomocy oficerom uciekało do Meksyku, jednak ilekroć armia amerykańska napotykała Afroamerykanów, nie odbierały ich jako zbiegów, ale jako skradzione mienie. W końcu mamy wojnę secesyjną i historia Afroamerykanów w wojnie secesyjnej jest naznaczona przez blisko 200 tysięcy żołnierzy w 163 jednostkach. Ci służyli w armii Unii i wielu służyło w marynarce wojennej Unii. Do walki włączyli się zarówno wolni Afroamerykanie, jak i niewolnicy. Po stronie konfederatów do pracy byli wykorzystywani czarni zarówno wolni, jak i niewolnicy. W ostatnich miesiącach wojny armia konfederatów desperacko szukała dodatkowych żołnierzy, więc Kongres Konfederacji przegłosował rekrutację czarnych żołnierzy do walki. Obiecano im w zamian wolność. Finalnie żadna czarna jednostka Konfederacji nie wzięła udziału w walce. Od 1863 roku do początku XX wieku jednostki afroamerykańskie były wykorzystywane przez armię do walki z rdzennymi Amerykanami podczas wojen indiańskich. Najbardziej znanymi z tej grupy byli Buffalo Soldiers, składające się z czterech pułków, dwóch pułków kawalerii i dwóch pułków piechoty. Formacje te służyły na różnych stanowiskach w południowo-zachodnich Stanach Zjednoczonych. W tym okresie brali udział w większości kampanii wojennych na tych terenach i zdobyli zaszczytny rekord. 13 żołnierzy i 6 oficerów z tych czterech pułków otrzymało Medal Honoru podczas wojen indiańskich. Po zakończeniu owych wojen w latach 90. XIX wieku pułki nadal służyły i brały udział w wojnie hiszpańsko-amerykańskiej, w której zdobyto 5 kolejnych medali honoru. Brali udział również w ekspedycji karnej w 1916 roku do Meksyku oraz w wojnie filipińsko-amerykańskiej. No właśnie, wojna amerykańsko-filipińska jest bardzo ciekawa z punktu widzenia militarnych osiągnięć czarnoskórych. Po traktacie paryskim Filipiny stały się kolonią Stanów Zjednoczonych. Kiedy wojsko amerykańskie zaczęło wysyłać żołnierzy na wyspy, rdzenni rebelianci, którzy już walczyli ze swoimi byłymi hiszpańskimi władcami, sprzeciwiali się kolonizacji przez USA i mścili się, wywołując powstanie. W tzw. Wojnie filipińsko-amerykańskiej armia amerykańska wysłała również kolorowe pułki, aby powstrzymać powstanie, jednak ze względu na dyskryminację żołnierzy afroamerykańskich w armii, część z nich uciekła do armii filipińskiej. Jednym z uciekinierów był David Fagan, któremu nadano stopień kapitana w armii filipińskiej. Fagan służył w 24. Pułku Armii Amerykańskiej, a 17 listopada 1899 roku zbiegł. Stał się odnoszącym sukcesy przywódcą partyzanckim, a jego schwytanie stało się obsesją Jego dezercja była prawdopodobnie wynikiem zróżnicowanego traktowania przez amerykańskie siły okupacyjne wobec czarnych żołnierzy, a także powszechnego złego traktowania tubylców, których określano po prostu brzydkim słowem czarnuchy. Po tym jak dwóch innych czarnych dezerterów zostało schwytanych i straconych, prezydent Theodore Roosevelt ogłosił, że przestanie wykonywać egzekucje na schwytanych dezerterach. Gdy wojna się skończyła, Stany Zjednoczone udzieliły amnestii większości swoich przeciwników. Za Fagena, którego uważano za zdrajcę, zaproponowano pokaźną nagrodę. Co się stało dalej, są dwie różne wersje. Jedna mówi, że odebrano nagrodę za jego głowę, druga, że wziął sobie miejscową żonę i żył spokojnie w górach. Kiedy wybuchła pierwsza wojna światowa, wielu czarnych chciało walczyć po stronie aliantów, stąd dołączali między innymi do francuskiej Legii Cudzoziemskiej. Czarni chcieli również zaangażować się w działania zbrojne Stanów Zjednoczonych. Byli przekonani, że służąc mężnie, zdobędą szacunek i równość, które do tej pory były nieuchwytne. Sekretarz wojny Newton Baker dał jasno do zrozumienia, że chociaż Afroamerykanie będą sprawiedliwie traktowani w wojsku, departament nie może podjąć się w tym czasie rozwiązania tak zwanej kwestii rasowej. Zamiast tego praktyki ograniczające równość i możliwości w społeczeństwie cywilnym zostały przeniesione na społeczeństwo wojskowe. Potencjalni czarni zaciągnięci do udziału w wojnie byli odrzucani, w dużej mierze dlatego, że nie było wystarczającej liczby odseparowanych czarnych jednostek, aby ich przyjąć. Ci czarni, którym udało się zaciągnąć, byli trzymani na tych samych ograniczonych kanałach, tak samo jak w cywilu. W armii amerykańskiej panowała segregacja rasowa. Większość jednostek afroamerykańskich została w dużej mierze zdegradowana do roli wsparcia i nie brała udziału w walce. Fakt ten próbowali wykorzystać Niemcy swoją propagandą, kwestionując prawa rasowe w Stanach Zjednoczonych, ale to im się nie udało. Czy czarni bohaterowie po powrocie do Stanów Zjednoczonych z I wojny światowej otrzymali należyte zaszczyty? Otóż nie, ponieważ zamiast otrzymać nagrodę za służbę wojskową, byli poddawani dyskryminacji przez obywateli rząd. Niedobory siły roboczej w podstawowych gałęziach przemysłu spowodowały masową migrację Afroamerykanów z południa do miast północy, prowadząc do powszechnego zagrożenia segregacją na północy i odrodzenia Ku Klux Klanu. Dla wielu afroamerykańskich weteranów, a także dla większości Afroamerykanów w Stanach Zjednoczonych, czasy, które nastąpiły po I wojnie światowej, obfitowały wyzwania podobne do tych, przed którymi stanęli za granicą. Dyskryminacja i segregacja były na czele życia codziennego. I chociaż powszechnie panowała opinia, że służba wojskowa jest odpowiednią, uczciwą ceną, którą można zapłacić w zamian za równe obywatelstwo, to zasada ta nie dotyczyła czarnych. Dekady następujące po I wojnie światowej obejmowały rażące akty rasizmu i wydarzenia uznawane w całym kraju za skandaliczne.
Afroamerykanów sprowadzono do poziomu obywateli drugiej kategorii. 4 października 1935 roku faszystowskie Włochy najechały Etiopię. Była to druga wojna włosko-abisyńska. Będąc jedynym poza Liberią nieskolonizowanym krajem afrykańskim, Etiopia przyciągała uwagę, więc inwazja na ten kraj wywołała głęboką reakcję wśród Afroamerykanów. W Nowym Jorku doszło do starć między Afroamerykaninami i włoską społecznością imigrantów, z których wielu głośno popierało inwazję Mussoliniego. Wiec, który odbył się na Madison Square Garden 26 września, mniej niż tydzień przed inwazją, zgromadził ponad 10 tysięcy osób, które usłyszały lidera praw obywatelskich, Paula Robesona, który mówił o zbliżającej się katastrofie. Samuel Daniels jeździł po całych Stanach Zjednoczonych i rekrutował ochotników. Afroamerykanie zorganizowali zbiórkę pieniędzy na środki medyczne. Kilka tysięcy zgłosiło się na ochotników do walki o afrykańskie królestwo. Większość ochotników została zablokowana przed opuszczeniem Stanów Zjednoczonych ze względu na chęć rządu amerykańskiego do zachowania neutralności w konflikcie. Kiedy generał Franco zbuntował się przeciwko Republice Hiszpańskiej, wielu Afroamerykanów zgłosiło się na ochotnika do walki za republikańską Hiszpanię. Utworzono brygadę imienia Abrahama Lincolna, była to 15. Brygada Międzynarodowa i walczyła właśnie w wojnie hiszpańskiej, w hiszpańskiej wojnie domowej przeciwko Francisco Franco. Tych brygad międzynarodowych było bardzo dużo, to była 15. Brygada Międzynarodowa, a wspomnę, że 13. Brygada Międzynarodowa nosiła imię Jarosława Dąbrowskiego. Byli to tak zwani Dąbrowszczacy i była to polska brygada. Dziś zresztą wielu stara się pielęgnować pamięć o tych żołnierzach. I tutaj ten odcinek możemy zakończyć, ponieważ realia lada moment miały się zmienić. Miała przyjść druga wojna światowa, wojna koreańska, wojna w Wietnamie, a tam działy się rzeczy, o których warto opowiedzieć szerzej. I o tym będzie w następnym odcinku. Dzięki za obejrzenie do końca, mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Dajcie znać w komentarzu, czym chcecie kolejną historię. Zapraszam na Instagrama Światowej Historii i kanał Światowe Biografie. Trzymajcie się, cześć.